Dzień dobry, klasy piąte. Dzisiaj mam dla Was materiał, który przerobiliśmy z trzema klasami. Z klasą piątą C jeszcze chyba nie, ale można powiedzieć, że to jest dla wszystkich, abyście sobie przerobili, przypomnieli sprawę społeczeństwa w Polsce pierwszych Piastów oraz sprawę kronik średniowiecznych. Dobrze, więc zacznijmy od takiego prostego powiedzenia, że wiemy, że państwo polskie nie powstaje może z niczego, ale powstaje z kiepsko zorganizowanej, zamieszkującej spory obszar, ale w sposób taki bardzo rozproszony ludności słowiańskiej na terenie dzisiejszej Polski. Gdzieś tak od połowy X wieku możemy śledzić historycznie, co się na naszych ziemiach dzieje. I zazwyczaj wiemy więcej o tych wydarzeniach wielkich, związanych właśnie ze ślubem Mieszka z Dobrawą, z chrztem, później z przygodami Bolesława Chrobrego, później z najazdem czeskim, takie to, co nazywamy historią polityczną. Ale równie ważna i poniekąd jeszcze ważniejsza jest historia gospodarcza i opowieść o rozwoju cywilizacji na ziemiach polskich i o niej dzisiaj sobie troszeczkę powiemy. Zaczynamy od tego, że pewnych rzeczy musimy się domyślać, to znaczy większość wiedzy, którą mamy na temat tego, co się działo pod względem gospodarki, jak to się ładnie mówi, kultury materialnej na terenach dzisiejszej Polski, wiemy od archeologów i tylko od czasu do czasu potwierdzamy tę wiedzę, korzystając z wiedzy z kronik, także korzystając z wiedzy dostarczonej na przykład przez nazwy miejscowości. Więc dlatego to nasze badanie owych najstarszych dziejów gospodarczych jest takie pełne domysłów i tutaj nie możemy być niczego pewni, możemy tylko przypuszczać, jak to było. Wiemy prawie na pewno, że klimat w X wieku, kiedy powstawało państwo polskie, był nieco cieplejszy i dużo bardziej wilgotny. Większość, praktycznie cały kraj był porośnięty lasami. Te lasy w dużej mierze były podmokłe, było dużo więcej bagien. Lasy znajdujące się w Polsce były takim zachodnio-południowym skrajem prapuszczy, lasów tajgi i można powiedzieć, że rozwój państwa, przede wszystkim wzrost liczby ludności, bardzo zmienił krajobraz, można wręcz powiedzieć, że klimat, ponieważ ludzie, którzy osadzali się w nowych miejscach, w dużej mierze wycinali lasy, zaczynali uprawiać rolę. To powodowało, że teren stał się nieco bardziej suchy, mniej było lasu, chociaż do końca średniowiecza proces wyrębu lasu cały czas trwał i dzięki temu zmieniało się bardzo wiele. Z takiej litej puszczy, w litej puszczy powoli powstawały takie polany, na pierwsze osady ludzkie. Zwykle nazywamy je w tradycji właśnie mówienia o Słowiańszczyźnie opolami, czyli miejsca, gdzie jest sama wioska, gdzie są pola, ogólnie gdzie mieszkają, żyją, pracują ludzie. I warto tutaj pamiętać, że no, ponieważ nasi przodkowie najdawniejsi nie mieli dostępu do dobrych narzędzi, większość tej ziemi, jakby wręcz wyrwanej naturze, to była ziemia, która powstała z no właśnie wycinania lasu oraz tak zwanej żarowej uprawy roli, czyli wykorzystania tego terenu, który, co prawda te największe drzewa są ścięte, ale tam są jeszcze pniaki, te pniaki się po prostu podpalało i z takim założeniem, że co prawda no dużo tutaj składników odżywczych się marnowało, ale przez to, że wypalamy te resztki, te pniaki, to zostaje popiół, który też troszeczkę użyźnia ziemię i ten proces jest o tyle fajny, że właściwie nie wymaga od ludzi uprawiających ziemię wielkiego nakładu pracy na samej roli, znaczy jest dużo pracy ze ścinaniem drzew, ale można powiedzieć, że to jest w miarę prosta technika uprawiania roli, tylko że niestety ta ziemia się wyjaławia, trzeba co jakiś czas ścinać nowy kawał lasu, przez ten czas ten wyjałowione pole powoli zarasta i można powiedzieć, że na terenach Polski była to główna metoda uprawiania ziemi praktycznie do upowszechnienia się trójpolówki. Już właśnie w XIII, później XIV wieku, czyli mniej więcej w okresie, o których mówimy. Poza tym oczywiście istniała też, no, część ludności zajmowała się hodowlą zwierząt, rybołówstwem, handlem, ale zwykle to jest handel lokalny i zwykle oparty o właśnie rzeki, handel związany ze szlakami wodnymi, no choćby Warszawa, która co prawda prawa miejskie uzyskała dopiero około roku 1300, no istniała jako ważny port dużo wcześniej, znaczy ważny, no, istniejący na pewno, po którym są ślady archeologiczne już w bardzo wczesnym średniowieczu. Warto, żebyście pamiętali, że to, co nazywamy cywilizacją średniowieczną, często jest opisywane w różnych książkach, w filmach, w kulturze jako no, okres bardzo prymitywny, ale to nie był okres prymitywny, tylko można powiedzieć, że okres taki pionierski, bo to ludzie przychodzili na surowy korzeń, na dziki i musieli się bardzo namęczyć, żeby w ogóle cokolwiek tutaj zacząć. To po prostu jak zaczynacie grę w Terrarię albo w Minecrafta, no to te jakby pierwsze pół godziny gry jest zawsze najtrudniejsze, bo musicie właśnie pomyśleć o tych podstawach, o zrobieniu jakiegoś schronienia, o wytworzeniu najprostszych narzędzi, też o zdobyciu najprostszych materiałów. I tak lubię powtarzać, że W czasach nowożytnych, gdzieś tam w XVI-XVII wieku, no, ludzie zajmowali się wyprawą na drugi koniec świata, odkrywaniem nowych lądów, to we wczesnym średniowieczu taką wyprawą na miarę wyprawy Kolumba było przejście się do lasu, bo las był nieznany, to był zupełnie inny kosmos i no, wielkie zdobycze wiedzy czasami powstawały właśnie dzięki ujarzmieniu tej najprostszej, najbliższej nam okolicy. W podręczniku, oczywiście przeczytajcie ten temat z podręcznika od strony 183 do końca działu, jest całkiem fajny schemat grodu w Gnieźnie. Oczywiście nie do końca tak to wyglądało, ale to jakby artysta pewne rzeczy uprościł, ale to fajnie pokazuje, że ogólnie w średniowieczu, ale zwłaszcza we wczesnym średniowieczu, nie ma czegoś takiego, że jest po prostu umocnione miasto, jak pada jeden dziura w murze, to wszyscy się poddają. Ogólną taką zasadą w średniowieczu było to, że nie można ufać jednemu sposobowi obrony, tylko tych sposobów trzeba mieć kilka, trzeba mieć jakieś możliwości wycofania się, jakieś zapasowe, dodatkowe asy w rękawie przeciwko wrogowi, ale ogólnie ten podział, który jest widoczny tutaj dość wyraźnie na gród i podgrodzie, to znaczy gród jako ta część centralna, gdzie zazwyczaj jest siedziba księcia oraz jest to część całej osady najlepiej umocniona, jest obok podgrodzia, czyli tego też otoczonego terenu przez taki wał ziemno-drewniany, ale w którym znajdują się domy, w których jest ryneczek, na którym się handluje, gdzie toczy się takie normalne życie zazwyczaj. No jeżeli wróg atakuje i nie daj Boże, że się przedrze przez tę linię obrony na podgrodziu, no to ludzie oczywiście uciekają, żeby się schronić w grodzie książęcym. Książę zwykle ich wpuszczał, chyba że jest bardzo kiepskim księciem, bo jak ludzie zapamiętają, że książę nie wpuszcza w czasie kłopotów, no to od niego zwiewają i go zostawiają samemu, ale o tym sobie może powiemy przy jakiejś innej okazji. W każdym razie przestudiujcie proszę ten schemat w podręczniku na stronie 184 i 5. On całkiem jest ciekawy, całkiem dobrze odwzorowuje sytuację. I teraz zastanówmy się, jak wyglądało ogólnie społeczeństwo w tych czasach, zwłaszcza w tej monarchii Piastów wczesnych, Mieszków, Bolesławów i tak dalej. Zazwyczaj mówimy o tak zwanych daninach, czyli dawnych podatkach składanych nie zawsze, ale zwykle, bo to było najwygodniejsze w naturze. Na przykład książę się umawiał, że dobrze, jesteście wsią pod moim panowaniem, ja was bronię, ja będę wam pomagał w razie problemu, ale jesteście zobowiązani na przykład dostarczyć 50 świń, 8 krów i nie wiem, 100 kurczaków na rok, żeby obsłużyć mnie, mój dwór, moją drużynę i tak dalej.
Nie muszą to zawsze być daniny w formie takiej zupełnie materialnej. Mogą istnieć jako posługi, czyli ustalone usługi na rzecz księcia i to było bardzo popularne, jeśli chodzi o chociażby osady nad rzekami. Jakby taką posługą miało być, nie wiem, przewożenie księcia i transportowanie jego drużyny, jego dworu z jednego brzegu na drugi, albo, no nie wiem, dostarczanie na jakąś wyprawę wojenną pomocy w postaci jakichś przewodników leśnych. Bardzo różne te posługi były. Po prostu zapamiętajcie, że daninami, które nie są materialne, mogą być różne posługi. Bardzo istotny jest tutaj fenomen tak zwanych osad służebnych, czyli miejsc, które miały przypisaną daną posługę do świadczenia księciu. I to najczęściej się podaje w podręczniku, bo to nie to, że ich było najwięcej, ale najłatwiejsze są do zbadania, bo zostaje dużo archeologicznych resztek po takiej osadzie. Są na przykład osada zwana groty, czyli osada, która robiła groty do strzał. I archeolodzy uwielbiają takie osady, bo zostaje dużo w ziemi właśnie grotów udanych i nieudanych i wiedzą, o tak, ta osada robiła groty dla księcia. Ale mogły być inne wsie. To zwykle zostaje jakieś takie dawne wspomnienie po tym w nazwie wsi. To właśnie, no nie wiem, jest bardzo wiele w Polsce wsi, które się nazywały świniary, nie wiadomo, dostarczały świnie. Jest dużo glinek, czyli po prostu tam, gdzie podmokły teren wydobywało się glinę. No są te nieszczęsne groty i wiele, wiele, wiele innych. I można powiedzieć, że w państwie, które jeszcze nie najlepiej sobie radzi, bo nie ma pieniądza, w każdym razie nie ma takiego typowego pieniądza kruszcowego, pieniądz, jaki my znamy, pieniądz kruszcowy, czyli oparty na jakimś cennym metalu, był raczej dość rzadki i raczej przynajmniej na początku dostępny tylko dla księcia i najmożniejszych, ale właśnie ówcześni ludzie sobie radzili, używając po prostu umowy, którą wywiązywali się, oddając swoje usługi albo konkretne towary. Jak żył książę i jak organizował swoją władzę? Książę posiadał dwór. Określenie dworu jest bardzo szerokie, tam po prostu ludzie, którzy mu byli potrzebni do administrowania państwem, jacyś urzędnicy, rodziny urzędników, jakieś damy dworu i tak dalej. Choć nie, może to określenie jeszcze nie jest najlepsze co do wczesnego średniowiecza, ale bardzo szczególną częścią otoczenia księcia była tak zwana drużyna, czyli siła zbrojna księcia. To był czas, kiedy nie istniała jeszcze armia, taką jak dzisiaj znamy, że nie wiem, ktoś się zgłasza do armii, jest zwerbowany na tam 5-10 lat i od tej pory służy wiernie w tej armii i jest przekonany do tego, no nie tylko żołdem, ale też no jakby przekonany z obowiązku do służenia danemu krajowi, ale ówcześnie raczej te siły zbrojne były związane z osobą władcy. I drużyna to byli po prostu towarzysze, którzy byli jednocześnie poddanymi, ale z drugiej strony też, no można powiedzieć, przyjaciółmi, takimi właśnie otoczeniem księcia, z którymi on nie tylko się bił, ale też ucztował, bawił się, polował i tak dalej, i tak dalej. Co jest bardzo istotne, drużyna była zależna od księcia, ale też na odwrót. Książę był bardzo zależny od drużyny i książę musiał bardzo dbać, żeby tych ludzi odpowiednio nakarmić, napoić, dostarczyć im dość rozrywki i dostarczyć im dość sporo łupów, ponieważ jeżeli drużynnicy stwierdzą, że ten książę jest kiepski, nie ma szczęścia w wojnie, albo jest złym wodzem, albo nie chce się bić, no to prędzej czy później zwieją od niego do jakiegoś innego władcy. No i tak władca raczej nie ma wiele do gadania bez takiej drużyny. Więc można powiedzieć, że to są tacy najemnicy, ale tacy najemnicy, a jednocześnie dobrzy kumple władcy. Czas dzisiaj, patrząc na tę sprawę, no ciężko nam to sobie wyobrazić. Jeżeli byśmy już szukali jakichś podobieństw, to można powiedzieć, że to są najbardziej podobne do jakichś takich wielkomiejskich gangów z kina amerykańskiego, ale może tutaj mamy do czynienia z nieco szlachetniejszą odmianą tego typu działalności. No i pamiętajcie, że prędzej czy później z tych drużynników wychowani zostają rycerze, to znaczy przez kilka pokoleń wpajania im, że nie są jakimiś tam właśnie bandziorami z przedmieść Nowego Jorku, tylko dzielnymi obrońcami uciśnionych i rycerzami walczącymi o honor chrześcijaństwa. Oni w końcu w to wierzą i stają się przykładnymi obrońcami uciśnionych i rycerzami walczącymi o honor chrześcijaństwa, ale o tym może sobie powiemy na późniejszych lekcjach dotyczących właśnie późniejszego średniowiecza. Teraz mamy ten temat dodatkowy, czyli kto spisywał dzieje Polski. I to jest sprawa krótka, nie będziemy się nad tym rozwodzić. Jak będzie czas i jeszcze się spotkamy w szkole przed końcem roku, to może wrócimy do tego zagadnienia, ale na pewno musicie z tej lekcji zapamiętać te najistotniejsze imiona czy przydomki. Pierwsze wzmianki u kupca Ibrahima ibn Jakuba, który zupełnie przypadkiem znalazł się na ziemiach polskich właśnie w okolicach chrztu. Kronika Thietmara, czyli niemieckiego zakonnika, który pisał za czasów Henryka II u nich, czyli u nas za czasów Bolesława Chrobrego, i był to człowiek, który nie znosił Polaków, nie znosił Bolesława Chrobrego, ale dlatego jest bardzo interesujący dla historyków, bo jeżeli on coś dobrego pisze o nas, to znaczy, że to na pewno byłoby prawdziwe, bo przecież nie zmyślałby na korzyść kogoś, kogo za bardzo nie lubi. Dalej mamy Gala Anonima, a właściwie Anonima zwanego Galem tradycyjnie. Domyślamy się, że on był zakonnikiem, benedyktynem, który przybył do Polski z terenów dzisiejszej Francji, ale możliwe, że też przybył z terenów dzisiejszych Włoch Północnych. To nie jest przesądzone, nie jest nawet aż takie ważne. Wiadomo, że nie był stąd i tak pisał po łacinie, bo wtedy wszyscy pisali po łacinie praktycznie, jeżeli chodzi o ważne rzeczy.
Więc liczy się dla nas przede wszystkim jego kronika. No i to jest pierwsza kronika, która powstała tutaj na ziemiach polskich, dotyczy Polski. Krytycy zarzucają jej, że jest pisana pod dyktando Bolesława Krzywoustego, na którego zlecenie Anonim pisał. No ale no cóż, no zawsze się pisze na czyjeś zlecenie i czytając tę kronikę musimy wziąć taką poprawkę, że po prostu Anonim bardzo lubił swojego promotora, swojego mecenasa, jak to się ładnie mówi, władcę właśnie Bolesława Krzywoustego. Drugą, taką bardzo istotną, można powiedzieć pierwszą polską kroniką jest kronika biskupa Wincentego, zwanego Kadłubkiem, czyli biskupa krakowskiego, który no właśnie połączył zapis historyczny z zapisem kultury, dziwacznych opowieści, legend i niektórzy zarzucają Kadłubkowi, że z jego kroniki, że czytanie takie dosłowne jego kroniki, wzięcie na poważnie tych opowieści o tym, jak dawni książęta jeszcze pogańscy, piastowscy się bili z Aleksandrem Wielkim i z Juliuszem Cezarem, są zupełne bzdury i teraz jacyś dziwni ludzie w internetach piszą o Wielkiej Lechii, zainspirowani biskupem właśnie Wincentym, ale trzeba go zrozumieć, bo Wincenty raczej nie wierzył w to wszystko, co pisał, raczej uważał to za taką ozdobę do wspaniałej opowieści, można powiedzieć ozdobienie imienia Polski i chwały rodu Piastów takimi właśnie legendami, no nie właśnie zapisami historycznymi, a legendami, a poza tym pisał bardzo wiele bardzo ciekawych rzeczy właśnie o Polsce, zwłaszcza tego okresu, tego średniego, wczesnego i średniego średniowiecza. I dlatego no, do dzisiaj się wspaniale czyta tłumaczenie kroniki biskupa Wincentego. I to tyle. O późniejszych kronikarzach sobie powiemy, kiedy będziemy mówić o późnym średniowieczu, tam na temat kronik powstałych w XV i XVI wieku. Więc póki co starczy tyle, co sobie powiedzieliśmy. Przeczytajcie te dwa rozdzieliki z książki i proszę odpowiedzcie na pytania. Dziękuję, do usłyszenia.